Meldujemy się z Warszawy, szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia dwa. Trzecia edycja tej imprezy i drugi dzień już za nami. Ostatnia debata zakończona, ale mamy jeszcze ostatniego gościa na gorących krzesłach, z którym będziemy rozmawiać o nowych technologiach, które mają wspierać walkę o poprawę na rzecz środowiska i klimatu. Razem ze mną jest pan Cezary Albrecht, Head of Division T-Mobile. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Jak algorytmy i nowe technologie mogą wesprzeć tę ochronę środowiska i naszego klimatu?
Powiem tak, ogólnie rzecz biorąc, każdy bit, który jest transportowany z informacją i zastępuje każdy kilogram, który jest transportowany, to jest właśnie konkretna, e, konkretne wsparcie i walkę z C O dwa. Tak? To jest jakby w dużym, maksymalnym uproszczeniu nasza kontrybucja do tego i staramy się wszędzie, gdzie to jest, udostępnić naszą technologię wszystkim, którzy mogą z tego korzystać. Oczywiście trzeba mieć jeszcze na to pomysł, czyli nie, nie, nasza technologia nie zastąpi twórczości startupowych, czy też dużych przedsiębiorstw, czy też każdego z obywateli, ale co do zasady transportowanie informacji jest dużo lepsze niż transportowanie kogoś czy czegoś i to jest właśnie u podstaw, to leży u podstaw tego pomysłu, że cyfryzacja jest aktywnym wsparciem ekologii.
To faktycznie było bardzo skrótowo. Teraz od tego ogółu przejdziemy do szczegółu, czyli jak T-Mobile i proponowane przez Was rozwiązania faktycznie mogą pomóc we wdrażaniu innowacyjnych rozwiązań.
Powiem tak. Kierujemy nasze oferty i targetujemy je do różnych grup, czy to są konsumenci, czyli tak jak pani i ja, z rozwiązaniami, czy też przedsiębiorstwa, a też oczywiście administracja państwowa jest naszym klientem. Więc zaczynając od konsumentów, klientów prywatnych, mamy tutaj wszystkie, wszystkie możliwości i oferujemy je, aby klient bez konieczności przemieszczania się załatwił swoje sprawy, czy to zakupił coś, czy załatwił właśnie sprawy urzędowe. To są, to są, to są możliwości, z których coraz chętniej każdy z nas korzysta, przyzwyczaja się wręcz do nich, więc to jest jakby, no, ułatwia życie, um, oszczędza energię, ale też czas, aby poświęcić um, ten czas na coś sensownego, jakby choćby, chociażby interakcję ludzką, prawda? To są jakby te możliwości, które um, no, w niemalże nieograniczonym stopniu są oferowane naszym klientom końcowym, konsumentom. Jeżeli chodzi o e, klientów biznesowych, no tutaj mamy dedykowane oferty też związane z ochroną, cyberochroną, tak, bo tutaj zdajemy sobie sprawę i w rosnącym stopniu też nasi klienci zdają sobie sprawę z tego, że cyfryzacja to jedno, ale ochrona firm też w zakresie właśnie cyfrowym jest czymś koniecznym, więc tutaj oferujemy i nasze technologie, i tą część ochrony.
A jeżeli chodzi o administrację państwową, to wspieramy administrację zarówno w tym wymiarze cyberprzestrzeni, jak i też rozwiązaniach takich jak Smart City, targetowane po prostu na potrzeby danego klienta. Tutaj wspólnie siedzimy i rozwiązujemy te potrzeby, problemy i, i, i oferujemy rozwiązania na konkretne potrzeby. Czy to są jakieś parki przemysłowe, tak, które trzeba w odpowiedni sposób zaopatrzyć w informatykę, czy, czy właśnie inne potrzeby danych klientów, chociażby N B P, czy, czy inne, które mają specyficzne potrzeby. I to oferujemy.
T-Mobile jest bardzo eko. Pamiętam, jak rozmawialiśmy dokładnie w zeszłym roku, byliście Państwo na etapie wymiany floty, ponieważ chcieliście jeździć z pozytywną, zieloną energią.
Tak.
Proszę powiedzieć, co jeszcze wydarzyło się na przestrzeni tych dwunastu miesięcy i jakie macie Państwo plany w tej niezbyt odległej perspektywie czasowej?
Powiem tak, nie wszystko się wydarzyło, natomiast wydarzyły się rzeczy, których nie myśleliśmy jeszcze rok temu. Co się nie wydarzyło? Nie dostaliśmy chociażby tych wszystkich samochodów, które zamówiliśmy z, na, z napędem elektrycznym, bo oczywiście łańcuch dostawy, przerwy i tak dalej, i tak dalej, więc nie mamy jeszcze wszystkich tych, które chcielibyśmy mieć.
Skandal. Wiadomo.
No niestety, ale mamy już coraz większą liczbę oczywiście i to będziemy kontynuować. <clears throat> Docelowo wymienimy wszystkie nasze samochody na samochody elektryczne. To jest, to jest jasne i, i odbędzie się. Natomiast jeszcze nie, nie, nie mieliśmy w, w planach, a znacznie się to przyspieszyło, korzystanie z energii, bo my też jako operator korzystamy i zużywamy energię elektryczną w coraz większym stopniu, aby przejść coraz bardziej wkrótce, już tyle te, mogę powiedzieć, w stu procentach będziemy korzystać z energii, która jest, pochodzi z źródeł odnawialnych, czyli albo wkrótce.
Co to znaczy wkrótce?
Wkrótce.
Dobrze, rozumiem, nie naciskam.
W, w, jak następny raz za rok będziemy ze sobą rozmawiać, to się już odbędzie.
Dobrze.
To jest wkrótce. To jest dużo szybciej, dużo szybciej niż planowaliśmy, to mieliśmy dużo inne cele, daleko, dalej sięgające czasowo cele. To przyspieszymy. Nie jest to najtańsze rozwiązanie, ale jest to nasz aktywny, nasze aktywne wsparcie do tego, aby zmniejszać, gdzie tylko to jest możliwe, właśnie ten, ten odcisk węglowy. Tak.
No to w takim razie mam nadzieję, że kiedy będziemy rozmawiać za rok, faktycznie będzie Pan mógł powiedzieć coś więcej. Trzymam kciuki za powodzenie tych planów. Pan Cezary Albrecht, T-Mobile Polska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.